Żeby zrozumieć tą historię i żebyście się ze mnie nie śmiali, muszę na sam początek pokazać wam mój outfit, bo on będzie elementem, kluczowym elementem całej układanki. Będziemy rozmawiać o innych butach, które bardzo mocno wiążą się z erą Tumblr Grunge, mianowicie o Martensach. Co oznaczają? Od czego się to zaczęło? Dlaczego nosiły je wampiry? Nie przedłużam. Hej, mam na imię Natalia. Na tym kanale rozmawiamy o wszystkim, co jest związane w jakimkolwiek stopniu z modą. Tak, to jest bardzo duża nisza. Nie przedłużam, zaczynamy. Od początku przenieśmy się do Anglii, a dokładnie do miejscowości New Hamptonshire. Mam nadzieję, że dobrze to powiedziałam. To buty zaprojektowane przez prawdziwego doktora. Przez niemieckiego wojskowego doktora Klausa Martinsa. Pod koniec drugiej wojny światowej doktora Martinsa spotkał przykry wypadek na nartach, podczas którego naprawdę poważnie uszkodził swoją nogę. W czasie rehabilitacji, na szczęście przeżył, ale w czasie rehabilitacji nie mógł za bardzo chodzić, nie mógł nic robić, także potrzebował solidnego obuwia, które będzie amortyzowało jego stopę przed drogą, przed yy, wszystkim, co jest wyboiste i nierówne. Niestety nie mógł znaleźć tego typu obuwia, więc stwierdził, sam je zrobię. I wydaje mi się, że w obecnych czasach ludzie już nie mają takich odczuć, raczej wszystko jest tak trochę bardziej skierowane na nas, że ty nie musisz robić czegoś, tylko wystarczy, że poszukasz trochę w internecie i to trochę zabija naszą kreatywność, ale mniejsza. Jesteśmy takim trochę samodestrukcyjnym napędem, który nas rozleniwia i rozwiązuje jednocześnie nasze problemy i ułatwia życie i umożliwia jeszcze więcej, ale nie chcemy tego robić, bo jesteśmy coraz bardziej leniwi. Czy to ma sens? Mam nadzieję. Generalnie doktor Martens chciał uzyskać ten sam efekt, który jest w oponach do samochodów. Czyli po prostu takie solidne, gumowe buty, które są odporne, kamienie na wszystko. No wiemy, jak działają opony. Zresztą jeśli oglądaliście mój poprzedni materiał do Conversie, do którego was serdecznie zapraszam, to wiecie, że Converse w swoim czasie robił opony. W zupełnie innym kraju, bo w Stanach Zjednoczonych, ale śmiesznie by było, gdyby się dogadali. Ja brakuje mi współpracy Martensa i Conversa. To by, ja bym kupiła od razu. Niestety problem polegał na tym, że doktor Martens był doktorem wojskowym i nie miał zielonego pojęcia o tym, jak zmienić oponę w but. Jednak jego stary przyjaciel z czasów studenckich, doktor w inżynierii mechanicznej, Herbert Funk, Funk? Nie wiem, to były niemieckie nazwiska, nie czepiajcie się, okej? Okazał się być kluczowym elementem w jego projekcie, a także historii mody. Wow! Stworzyli te buty i jednocześnie stwierdzili, dobra, zróbmy biznes. I ich pierwszą grupą docelową były po prostu starsze kobiety, które miały podobne problemy z chodzeniem. Ich popularność cały czas rosła i ku ich zaskoczeniu przyciągnęli uwagę jednej z największych firm obuwniczych w Wielkiej Brytanii. Dogadali się z właścicielami fabryki, rodziną Griggs, wprowadzili kilka zmian i bum! pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku powstały pierwsze Martensy.
Te, które mam dzisiaj na sobie, te, które są kluczowym elementem naszej całej układanki i zaraz wyjaśnię mój outfit. But był całkowicie przeznaczony dla klasy robotniczej, dla pracowników fabryk, policjantów, listonoszy. Był nieodłączną częścią ich uniformu. Potem w pewien sposób został przejęty przez muzyków, gdzie główny wokalista zespołu The Who nosił je na scenę. W tym samym momencie po raz pierwszy w życiu roztrzaskał swoją gitarę. Narodziła się historia. Jak zespół zyskiwał na popularności, tak te buty razem z nimi. To był taki prototyp influencera obecnego, kiedy widzimy, że ktoś coś nosi, ale faktycznie tą osobę lubimy i nosi je tak nie dlatego, że to jest opłacone, tylko to było takie szczere, że naprawdę chciał to nosić i w jakiś sposób zamanifestować to, że nie wiem, może, że nie chce należeć do tej klasy robotniczej, może, że chce być właśnie artystą, który nosi i utożsamia się z czymś. Nie do końca wiem, dlaczego wokalista nosił te buty, jednak nawet nie wiedział, co zaczął. Teraz przenieśmy się do lat siedemdziesiątych i mówiąc o tej dekadzie nie mogę pominąć związanej z tym subkultury punk, Vivienne Westwood, tego całego buntu, tego wszystkiego, co się działo. Bo to była dobra dekada, to chyba moja ulubiona. Punk charakteryzowały silne poczucie indywidualizmu i nonkonformizmu. Muzyka punk rock, takie zespoły jak The Clash, Sex Pistols stworzyły protesty, agresywne utwory z tekstami, poruszały kontrowersyjne tematy społeczne i podobnie w przypadku Vivienne Westwood. To jest materiał na zupełnie inną serię, zresztą ten punk też jest materiałem na zupełnie inną serię o stylach, estetykach i subkulturach. Stay tuned, bo będą o tym materiały, strasznie to jest ciekawy temat. Dzisiaj tylko tak wspominam. Dlatego nie bójcie się, będzie o tym więcej. Ich styl charakteryzował się skórzanymi kurtkami, jeansowymi spodniami, właśnie nosili martensy, yy, ćwieki, kolorowe włosy, mocne makijaże. Był bardzo taki agresywno-prowokacyjny, taki awangardowy. Ale czy to nie jest trochę smutne, że te klasyczne elementy typu właśnie skórzane kurtki, martensy, jeansy były kiedyś wyrazem buntu, były takim dosłownie statement, jak to się mówi, po prostu takim znaczyły coś te ubrania. Ja jestem ogromną zwolenniczką tego, żeby ubranie wyrażało to, kim jesteśmy i jakie mamy wartości i dużo osób to robi. Jednak na chwilę obecną te skórzane kurtki i dżinsy są nam sprzedawane jako niezastąpione elementy twojej szafy kapsułowej i wiem, że brzmię tutaj jak totalna hipokrytka i ktoś, kto nie szanuje tego. Nie, uważam, że szafa kapsułowa jest świetna, każdy powinien mieć swoją, a nie ten taki szablon z Pinteresta, ale trochę tak to traci swój vibe, kiedy widzimy te elementy, które kiedyś były po prostu symbolem buntu, indywidualizmu, teraz w plastikowej wersji na wieszakach. Jakby co kto woli. Dla mnie moda jest sposobem wyrażania siebie, dlatego tak też tutaj o tym mówię. Jestem ciekawa, jaka jest wasza opinia na ten temat. <laughs> Bo w ogóle wyglądam trochę jak kelner, albo jakiś taki makler, albo nie wiem kto. Tak do połowy, jak nie widać moich jeansów. Tutaj przenosimy się do lat osiemdziesiątych, gdzie pojawił się nowy trend i tak naprawdę scena muzyczna została podzielona na właśnie punk, rock i po drugiej stronie pop, więc musieliśmy tak trochę podzielić się tym. Były też utożsamiane z skinheads, osobami, które po prostu goliły głowę na łyso i naprawdę, naprawdę mogłabym to zrobić do tego stylizacji. Znaczy nie, no dobra, no nie jestem głupia, ale no tego mi brakuje w tej outficie, takiego czepka pływackiego.
O, mniejsza, wracamy na anteny. Pod koniec lat osiemdziesiątych Martens chciał też dostać się do takiej trochę większej grupy odbiorców i zaciekawić żeńską stronę kupujących. Dopiero w późnych latach osiemdziesiątych, dopiero wtedy. Masakra. Teraz przenieśmy się do lat do dziewięćdziesiątych, gdzie jedni uznają to za ogromny wzrost, a inni za koniec świetności i upadek Martensa, bo but przedostał się do mainstreamu. Był już nie tylko wyrazem subkultury punk, nie był utożsamiany z gwiazdami muzycznymi, ale był noszony przez wszystkie it girls, cool girls, były różne wersje, tak żeby każdy mógł znaleźć Martensy dla siebie. Potem zaczęła nosić Rihanna, modelki. I czym jest Martens dzisiaj? Podobnie wracamy do tej ery Tumblr grunge. Ja nie wiem dlaczego, ja miałam wtedy jedenaście lat i marzyłam po prostu o tym, żeby wyglądać jak te dziewczyny. Trochę mi się to udawało, trochę nie i widzę, że teraz spełniam takie moje dziecięce marzenia odnośnie kupowania butów i jakby wybłagałam też Martensy, to nie są jakieś... W ogóle kiedyś te buty kosztowały dwadzieścia funtów. Na dzisiaj, ja wiem też, że inflacja i te sprawy, ale wtedy były na pewno jakby bardziej szanowane te dwadzieścia funtów niż teraz miało większą wartość, no ale jednak chciałabym znaleźć teraz Martensy za stówkę. I chociaż skupiałem się bardzo na tym aspekcie ekologicznym i mówią głośno o swoim wpływie na środowisko, tak ja się czasem zastanawiam, czy to nie jest po prostu ta nowoczesna forma greenwashingu, bo pomimo tego, że modele są z ekoskóry, to wcale nie znaczy, że są lepsze dla środowiska, po prostu lepiej dbają o nasze sumienie.
Tu chodziło mi o to, że te glany vegan i te wszystkie fajne nazwy modne, nowoczesne, które są takie przyjazne dla środowiska, są po prostu trochę próbą zatuszowania, z czego naprawdę są te buty, bo to, że ktoś mi napisze w opisie jakby skład produktu, że imitacja skóry, to ja dalej nie wiem, co to jest za imitacja skóry. To może być poliamid, to może być po prostu poliester, to może być cokolwiek, to może być nawet jakiś fajny materiał, który jest spoko ze skóry, ale ja tego nie wiem i jest po prostu napisana imitacja skóry, także chciałabym, żeby to było trochę lepiej opisane na przyszłość.
Skórę z drugiego obiegu. To jest najlepsza opcja, jaką możecie wybrać. Ba się, da się też wykorzystać skórę z odrzutków tapicerskich i resztek produktów innych marek. Ta torebka tak została wykonana, już wam pokazuję. To jest torebka firmy. O, i w sumie to by mi pasowało całkiem tak. No, spoko. To jest torebka marki Luerm, którą ostatnio dostałam w ramach współpracy. Jest to prezent od mojej koleżanki Klaudii, którą bardzo pozdrawiam. Trochę marketing, wiem, ale chciałam wam pokazać, że da się po prostu wykorzystać te odrzutki tapicerskie. To nie jest proste. Klaudia mi mówiła o całym procesie tego produktu i to było po prostu innowacyjny produkt, który trzeba pokazać, okej? Także marka, która tworzy produkty z ekoskóry, raczej dba o sumienie konsumenta i daje mu poczucie, że wspiera środowisko, kupując coś, co ma w nazwie eko, bo wszyscy jesteśmy świadomi katastrofy klimatycznej i globalnego ocieplenia, z którym się musimy zmierzyć i branża modowa jest jego ogromną częścią. Także mm, o czym to ja? Ekoskóra wcale nie jest lepsza i te działania takie charytatywne czy społeczne są super inicjatywą z ich strony. Osobiście nadal utożsamiam markę z wyrazem buntu. Dalej uważam, że to buty punkowców, buntowników. Może niekoniecznie klasy robotniczej, bo tak mi się nie kojarzą. I fun fact, jeśli chcecie kupić sobie Martensy, bardzo polecam, dbajcie o nie. Te mają na przykład siedem lat, wyglądają jak nówki, bo skóra ma to do siebie, że trzeba o nią dbać, trzeba ją nawilżać, bo tak jak skóra po prostu się wysusza, kruszy, Niszczy, ale warto, bo but jest bardzo solidny, nawet te takie nowe modele. Polecam, tylko uważajcie, jak w nich wyjdziecie pierwszy raz, bo ten przód jest strasznie sztywny i bardzo obciera stopę. Także na to uważajcie, jeśli kupujecie nowe Martensy. Są wygodne, te są moimi najwygodniejszymi butami w życiu. Mam jeszcze takie drugie, te takie bardziej dla leniwych, nie, niewiązane, ale no, strasznie lubię te buty. Mnie fascynuje ich grupa docelowa i marketing cały, bo jednak te buty były skierowane zupełnie do kogoś innego, zachęciły zupełnie innych ludzi, były używane jeszcze przez kogoś innego, zachęciły innych ludzi, a potem dostały się do mainstreamu jako po prostu iconic statement piece w garderobie każdego człowieka i aktualnie takim elementem właśnie są. To jest taki jeden must have, no bo umówmy się, to są jak konwersy, to są buty, które od dekad są na półkach sklepowych, cieszą się popularnością, cieszą się tym takim uznaniem tak naprawdę. To były buty, które miały trwać. Dalej uważam je za produkt warty zakupu, pomimo tego, że nie, to nie jest ta sama jakość co kiedyś. Ja jestem bardzo ciekawa, czy jesteście fanami Martensów. I jeśli tak, to kiedy kupiliście swoją pierwszą parę? Bo to jest takie, takie dobre wydarzenie w życiu. Pamięta się takie rzeczy. Ja miałam trzynaście lat, jak dostałam pierwszą parę, tak się dołożyłam pół na pół z rodzicami i to było takie damn, teraz jestem fajna. Chciałabym. <laughs> Wierzyłam w to. To jest, bycie fajnym to jest stan umysłu. Także standardowo dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam na inne social media i do zobaczenia.